Witam serdecznie wszystkie osoby zainteresowane techniką medytacyjną dla poprawy swojego zdrowia i życia. Dziś serdecznie zapraszam na medytację poświęconą naszemu dobremu życiu. Pragnę dodać, że jeśli początkowo podczas słuchania moich nagrań nie potraficie wizualizować, to nie jest to żaden problem. Jest takie powiedzenie, że nie od razu Kraków zbudowano. Już samo słuchanie dużo daje, a w odpowiednim dla każdego czasie dojdzie widzenie obrazów, kształtów, kolorów, dojdzie słyszenie, czucie lub też wiedzenie. I druga uwaga. Jeśli podczas wchodzenia na siódmy plan odnosicie wrażenie, patrząc ciągle wysoko w górę, że wasze gałki oczne jakby wywracają się do tyłu i powieki zaczynają drgać, to bardzo dobrze. I o to właśnie chodzi. Oczywiście robimy to powoli. Z czasem mięśnie wokół gałek ocznych tak się wyćwiczą, że proces wchodzenia na siódmy plan, czyli wprowadzenie umysłu w stan teta, ulegnie skróceniu. Ale niczego nie przyspieszajmy. Na wszystko jest dobry czas. Kiedy stosujemy omawianą dzisiaj medytację? Wówczas, gdy bardzo czegoś pragniemy w swoim życiu. Będąc na planie energii czystej miłości, wyobrażamy sobie właśnie to, czego chcemy. Tak jakbyśmy już to posiadali, jakbyśmy już to osiągnęli. Przypominam zasadę bez szkody dla kogokolwiek. Jeśli już nawodniłaś, nawodniłeś swoje ciało, jesteś w dobrym, zacisznym miejscu, przybrałeś, przybrałaś odpowiednią, wygodną pozycję swojego ciała, To proszę, wsłuchaj się w mój głos i pozwól się prowadzić. Zamykam oczy. Rozluźniam swoje ciało. Poruszam lekko głową w lewo, w prawo. Poruszam lekko ramionami. Rozluźniam oczy, szczękę, prawą rękę, lewą rękę. Rozluźniam brzuch. Czuję odprężenie w prawej nodze i w nodze lewej. Czuję się swobodnie odprężona, odprężony. Skupiam się przez chwilę na swoim oddechu. Licząc do 4 wykonuję wdech. Licząc do 4 wstrzymuję wdech. Robię wydech, licząc do 6. I tak jeszcze ze 2 razy. Oddycham swoim rytmem.
Skupiam swoją uwagę na sercu. Przenoszę swoją świadomość w dół do Matki Ziemi. Wraz z energią Matki Ziemi przesuwam swoją świadomość do góry, przez swoje stopy, nogi, po kolei przez swoje czakry. Widzę czakrę czerwoną, pomarańczową, żółtą, zieloną, niebieską, granatową. Przez fioletową czakrę korony, przez czubek swojej głowy, w jasnej kuli światła wznoszę się coraz wyżej i wyżej. Mijam świat, wszechświat, idę wyżej. Mijam białe, złote światło, przechodzę przez nie. Mijam galaretowatą substancję o kolorach tęczy, idę wyżej. Widzę nad głową jakby okno w kształcie prostokąta. Przechodzę przez nie. Widzę cudowne białe światło, mieniące się, perłowe, niczym śnieg. Wchodzę w nie. Ono mnie przenika. Jestem we właściwym miejscu. Jestem na siódmym planie. Planie energii czystej miłości. Czuję spokój, wdzięczność, radość. Cieszę się tym stanem. Moim prawem wynikającym z urodzenia jest bycie tutaj i używanie tej energii. Wydaję komendę. Powtarzaj za mną moje słowa.
Stwórco wszystkiego, co jest, jest wydana komenda, żeby moje życie służyło dla najwyższego dobra i w możliwy najlepszy sposób. Teraz. Dziękuję. Dokonało się, dokonało się, dokonało się. Pokaż mi to. Teraz wizualizuję dokładnie to, czego chcę w swoim życiu, tak jakbym to już posiadał. Widzę siebie i jeszcze chwilę pozostaję w tym stanie. Jeżeli potrzebuję więcej czasu na wizualizację, to mogę zatrzymać w tej chwili to nagranie i włączyć w dogodnym dla mnie momencie.
Powtarzaj za mną. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Obmywam się białym światłem. Widzę, jak to światło obmywa mnie od góry w dół. Czuję, jak z moich stóp wyrastają korzenie, które zapuszczają się w głąb Matki Ziemi. Uziemniam się. Podciągam swoją świadomość do serca. Powoli otwieram oczy. Jestem tu i teraz. Jeszcze przez chwilę pozostaję w takim zrelaksowanym stanie. Bardzo dziękuję wszystkim za wspólną podróż w procesie medytacyjnym.